Ruch zawodowy okryty jest żałobą. Łączymy się w tych dniach w bólu z tragicznie zmarłymi osobami w wypadku kolejowym.
Znaczy,
Łączymy się w bólu z rodzinami pracowników,
podkręcnik na maksa. Tam, tam.
którzy zginęli w tej tragedii.
Na maksa. Krąć, kręć na maksa.
Składamy słowa żalu. Ruch zawodowy zawsze w swoich działaniach podnosi problematykę bezpieczeństwa jako sprawę naczelną i zasadniczą. O bezpieczeństwie na polskiej kolei także wielokrotnie informowaliśmy rząd i właściwe instytucje. Nie zawsze nasze apele trafiały do rozstrzygnięć resort, resortowych. Nie zawsze były z powagą respektowane. Tych naszych wniosków było wiele. Czy musimy przy okazji kolejnej tragedii, czy może przy następnych rozmawiać o bezpieczeństwie na polskiej kolei czy na polskich drogach? To pytanie kierujemy do polskiego rządu. Ale także mówimy o tym, że nie można oszczędzać na pracownikach. Nie można w imię restrukturyzacji nakładać kolejnych zadań i nakładać je w takiej ilości, że pracownicy nie będą w stanie ich zrealizować. Że będą musieli łączyć kilka różnych funkcji wynikających z realizacji zadań na stanowisku pracy. Że nie będą w stanie tego pogodzić. Dziś chcę podziękować służbom ratowniczym za zdanie egzaminu. Chcę podziękować także mediom za to, że w pierwszych godzinach nie ferowaliście Państwo wyroku, bo jest to sprawa dosyć trudna i mocno złożona. W ramach Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych działają reprezentatywne duże związki na kolei. Jest dzisiaj z nami przewodniczący Związku Zawodowego Dyżurnych Ruchu Aleksander Motyka. Jest ze mną i jego zastępca. Jest ze mną Leszek Miętek, przewodniczący branży transport O P Z Z, ale także prezydent Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce.